Era Wodnika, 6 grudnia, Mikołaja. Punkt przełomowy jest tuż za rogiem. Witajcie, kochani. Świat jest pogrążony w kłamstwach i szaleństwie bardziej niż kiedykolwiek. Jest to najwyraźniej przejście na skalę megalityczną, podobną do upadku Atlantydy. Bardzo mroczna siła ujawnia złowrogi plan wobec ludzkości. Nie możemy już dłużej udawać, że zły potwór, który żył w cieniu, rządząc światowymi przywódcami, nie jest prawdziwy. W końcu to się wyjaśniło i nie ma odwrotu. Dla wielu z nas ostatnie 1,5 roku wydawało się być złym snem. Ludzie przeszli ze stanu paniki i niepokoju do stanu oniemienia i gniewu. Dopóki nie będziemy mieli wszystkiego, czego potrzebujemy, aby opuścić ziemską płaszczyznę, nie mamy innego wyboru z wyjątkiem kontynuowania swojej drogi. Ci, którzy wybrali drogę niepodległości i wolności, będą coraz bardziej tłumieni przez społeczeństwo, ale dobra wiadomość jest taka, że rozprawa z siłami mroku jest zakończona. Ich plan się zawalił i w miarę tego, jak coraz więcej ludzi odmawia podążania za nim, punkt zwrotny jest tuż za rogiem. Nasza przyszłość jest pozytywna. Era Kali Yugi, czyli wieku ciemności, jest w agonii. Nie mamy dokładnych informacji co do daty urodzin naszej świetlanej przyszłości. Te rzeczy mają tendencję do zmiany w zależności od naszego zbiorowego przebudzenia. Ale kiedy przejdziemy przez te wszystkie próby, to wyjdziemy na drugą stronę. W tej chwili dzieje się wiele rzeczy i doświadczamy wpływu na wszystkich poziomach naszej istoty. Nic dziwnego więc, że czujemy się rozbici fizycznie i emocjonalnie. Istnieje ciągły strumień oficjalnej propagandy z jej absurdalną, systematyczną narracją i aby mieć świadomość tego, co się naprawdę dzieje, obserwujcie kanały prawdy. Struktury władzy zaciskają swój ucisk, zabierają podstawowe wolności, ale z drugiej strony kręgi naszych grup dusz rozwijają się. Znajdujemy braci i siostry, którzy tak samo widzą prawdę i tworzymy muzy, które wzmacniają nas wszystkich w tym procesie odrodzenia.
Jesteśmy w okresie przejściowym. Jeszcze nie możecie tego poczuć, ale wszystkie planety zostaną przekształcone, aby wibrować na dużo wyższym poziomie. Częstotliwość Ziemi wzrasta. Biorąc pod uwagę wszystko, co dzieje się wokół nas, kiedy doświadczamy objawów fizycznych, takich jak bóle głowy, wyczerpanie, bezsenność, to zakładamy, że to wynik stresu w tej sytuacji, ale wiele fizycznych i emocjonalnych warunków, w jakich znajduje się wielu z nas, związanych jest ze wzrastającą częstotliwością wibracji. Przychodzące energie mają wpływ na wszystko na Ziemi i wrażliwi ludzie zauważają zaburzenia snu i wiele innych objawów. Burze słoneczne wpływają na nasz układ nerwowy, stąd też zwiększony poziom niepokoju i strachu, co wielu zdaje się zauważać, tak jakby mało było codziennych wiadomości. Słoneczna aktywność wpływa na rezonans naszej planety, znany jako rezonans Schumanna, czyli bicie serca naszej Matki Ziemi. To wpływa na nasze własne serce, wpływa też na wszystkie aspekty naszego ciała fizycznego i subtelnego, czyli niewidzialnego. Każda komórka naszego ciała rejestruje tę przemianę. Inne objawy zwiększonej aktywności kosmicznej to wypływanie na powierzchnię starych, nieprzepracowanych emocji. Stare rany są coraz bliżej uzdrowienia i wszystko to pomaga nam wspólnie zmierzać w kierunku wyższej częstotliwości. Przy tym wszystko jest w stanie wzburzenia. Następuje kryzys uzdrowienia. Celem tego wszystkiego, co się dzieje, jest wyciągnięcie nas z obecnej, wolno wibrującej gęstości do dużo wyższego stanu wibracyjnego. Jest to droga ewolucji naszej świadomości. W tej chwili fragmenty pradawnej układanki łączą się w całość. Wieją wiatry słoneczne, które poprowadzą nas naprzód w naszej podróży, od oszustwa i ucisku do prawdy i wolności. Mroczna siła daje nam broń, dzięki której odkrywamy nasze słabości. Ostatecznie pomagają one wyleczyć rany, które odziedziczyliśmy po tysiącach lat. Wiemy, że w celu uzdrowienia muszą one wyjść na powierzchnię, czyli do świadomości. Musimy wyrazić, czy też zamanifestować to, co jest wewnątrz nas. Jeśli tego nie uczynimy, to wtedy to, co jest w naszym wnętrzu, nas zniszczy.
W obecnej chwili ma miejsce zbiorowe uzdrawianie długiej historii naszego gatunku. Nasza historia na tej planecie to długa lista kłamstw i oszustw, niewypowiedzianego zła i cierpienia, okrutnego traktowania i ucisku na monumentalną skalę ze strony obecnych władz. Te działania obejmują również zniszczenie żeńskiej energii i natury, strażników mądrości Gai, świadomości naszej planety Ziemia. Istnieją dowody potwierdzające teorię mówiącą, że te ciemne istoty nie są ludźmi. Czymkolwiek one są, to teraz częścią naszej karmy jest bycie świadkami kryzysu uzdrowienia systemu, tak ciemnego, że nie było innej metody. Obserwujemy eksplozję świadomości długo ukrytego zła. Wielu ludzi wpada w ramiona ciemności z rozpaczliwą wiarą w to, że ci potężni przyjdą, aby ich chronić i ocalić. Oni dojdą do świadomości iluzji tej wiary, jeśli nie w tym życiu, to w kolejnym. Jesteśmy w czasie, kiedy narodziny i śmierć, zniszczenie i transformacja ostatecznie prowadzą do uzdrowienia i integracji. Z bólu i ciemności rodzi się nowe życie. Tu właśnie się znajdujemy. Historia jeszcze się nie skończyła, jesteśmy w połowie drogi. Pamiętajcie, że okres przejściowy to najtrudniejsza część. Miłość jest jednoczącą siłą wszechświata. Spójność to moc miłości, moc, która trzyma wszystko, by ostatecznie nie popaść w zapomnienie. Koniec końców zatriumfują prawda i miłość. Nadszedł czas, abyśmy wszyscy postawili tę myśl i intencję na pierwszym miejscu. Wiatry słoneczne przesyłają nam częstotliwość miłości, która zniszczy ten nonsens. A jeśli nie chcemy opuszczać się wraz ze systemem, który upada, to musimy zrezygnować z dokarmiania go naszym strachem. Przejście jest bolesne, ale poradzimy sobie. Utrzymujcie to przede wszystkim w umyśle i sercu, gdy rodzi się nasz nowy świat. Oni oferują nam ciemność, abyśmy mogli sprawić, że światło będzie jaśniejsze. Błogosławcie wszystkich i bądźcie światłem. Błogosławieństw wam wszystkim.